Witamy serdecznie na kanale Fundacji Słowiańskie Powroty.
Dzień dobry.
Szanowni Państwo, po dłuższej przerwie, jak zwykle, miał być film za 3 dni, ale wracamy, już teraz jest delikatnie spokojniejszy okres, aczkolwiek jeszcze są bardzo wartościowe zioła do zbioru, które musimy zebrać i właśnie dzisiaj o jednym z nich będzie mowa. Ale cóż, Szanowni Państwo, zaczynamy serię po prostu jak przechować zioła na 20-30 lat zbierane teraz, gdyż coraz bardziej zanikają. Sami Państwo widzicie, ci, którzy zbierają te zioła, że brakuje, a to dziurawca, a to piołunu, a to wrotyczu, już wszystkiego brakuje. Poprzez te wszystko to, co na nas sypią i tak dalej, i tak dalej, to jest celowo robione, żeby zabrać nam tak naprawdę nasze leki, które od tysięcy lat nas leczyły, a zamienić to na super elegancką, super działającą tabletkę. Ale nie wchódźmy w koncerny, bo one nas nie lubią. My Państwu pokażemy, jak przetworzyć zioła, dlatego zaczynamy taką serię w tak zwane intrakty. Intrakt pewnie z Państwa wie, większość z Państwa wie, co to są intrakty. Są to nic innego, jest to jak wyciągi. To nie są nalewki, to są wyciągi alkoholowe. Większość ziół zalewa się gorącym alkoholem, ale dzisiaj zajmiemy się, bo tu mamy będzie około 30 takich intraktów, które możemy przechowywać 20, 30 lat, 40, czyli mamy na swoje i nasze pokolenie, które po prostu jest po nas zapewnione lekarstwa. I dzisiaj zajmiemy się niczym innym, bo teraz akurat ona jest od lipca normalnie do września możemy zbierać jak krwawnica pospolita. O, tu pokażę do kamery, to jest ucięte całe. Cała roślina jest lecznicza. My akurat mamy tego tyle dużo. Gdzie ona występuje, może powiem. Występuje to na podmokłych terenach, tam jej głównie szukajcie. My tutaj mamy dosyć dużo tych bagien różnych i tak dalej, podmokłych terenów, łąk. I u nas jest to po prostu całe dywany tej krwawnicy, przepraszam, tej krwawnicy mamy tutaj. I jak my to pozyskujemy? O, my akurat szanujemy te rośliny, ucinamy połowę, u nas jest wysokość, klasa jedynka, ziemia, także to ładnie rośnie na tych łąkach. I co my to robimy z tego? Szanowni Państwo, to było wczoraj już zalane, alkoholem, zaraz powiem jak, ale wczoraj warunki pogodowe nie pozwalały, był duży wiatr, nakręcić tego filmu. My sobie to po prostu pocięliśmy na takie kawałeczki, mówimy tu o surowym, po prostu, no, o surowym ziole, ale też powiem Państwu, jak zrobić z suszonego. I co? Robimy to, bierzemy taki słój, czy 0,9, w zależności ile potrzebujecie tego. My nastawiamy tego bardzo dużo, będzie tego około 100 litrów zrobionego intraktu. I co? Robimy to, układamy to. My kwiatostan akuratśmy wykorzystali, mamy tego, to kwitnie ładnie, pięknie na fioletowo. I co? Układamy w takim słoju prawie do pełna, tak jak tutaj o widać na tym. I tutaj układamy. Ubijamy to lekko, bo to jest surowe ziele. Ono musi być, intrakt można zrobić i z surowego, i z suszonego. Z suszonego jest Daje się trochę mniej, zaraz o tym powiem. I ubijamy to, ubijamy. Zalewamy to alkoholem 40%. My akurat rozrobiliśmy, my korzystamy ze spirytusu. Zrobiliśmy pół na pół, czyli takie 42 nam wyszło, tam 43, jak badałem, to tak wychodzi. I to zalewamy tak, żeby przykryło zioła. I odstawiamy tą naszą krwawnicę na 7 dni. Oczywiście po 7 dniach zlewamy, ona już po jednym dniu tutaj, o, widać nawet już zmieniła kolor, już jest ciemna. Po 7 dniach zlewamy to, dokładnie odcedzamy i co robimy? Delikatnie to ubijamy, ona siądzie jeszcze i wtedy podgrzewamy ten sam alkohol gorący, nie ten, który zlejemy, tylko świeży. Podgrzewamy do 40, 50, 60 stopni najlepiej i jak to przybijemy, zalewamy to, zostawiamy to na 3 dni i po 3 dniach znowu zlewamy z tego samego ziela i dajemy to, mieszamy z poprzednim, któryśmy zlali. I mamy gotowy intrakt, który możemy przechować 20-30 lat w odpowiednich warunkach, w buteleczkach, w chłodnym, ciemnym miejscu. I na co on działa? Krwawnica od tysięcy lat była wykorzystywana przede wszystkim na początku, gdzieś tam 2-3 tysiące lat temu, przy biegunkach i krwotokach, jak sama nazwa wskazuje, czyli jeżeli tutaj do pań się odnoszę, jeżeli macie intensywne takie miesiączki, bolesne, siedzicie 2-3 dni w domu, 2 tygodnie przed okresem bierzemy tego intraktu, jedną łyżkę stołową, 2-3 razy dziennie na pół szklanki wody wypijamy, to wszystko nam wyreguluje. Ale nie tylko ta nasza po prostu krwawnica działa też na te miesiączki i tak dalej. To jest całe spektrum działania, to jest bardzo silne zioło. Na co działa? Pójdziemy od góry, może tak się brzydko wyrażę, ale pójdziemy od góry, czyli układ oddechowy. Jeżeli mamy takie gardło zdarte, chropowate, nie możemy mówić, gdzieś tam piecze i tak dalej, stosować to na pół szklanki wody, tak jak mówiłem, jedna łyżka stołowa, 2-3 razy dziennie, bardzo ładnie nam to po prostu zniweluje, osłoni nam to gardło i będziemy śpiewać jak słowiki, jak to mówią. Ale na co jeszcze? Jeżeli nam zalega znów wydzielina gdzieś tam w oskrzelach, mamy takie spływy, to są zazwyczaj z zatok i tutaj to kaszlemy, trzeszczy nam, nie możemy odpluć tego, że tak się brzydko wyrażę, to wtedy tak samo to stosujemy, jak powiedziałem, i przechodzi nam to bardzo szybko. I teraz schodzimy w dół układu pokarmowego, czyli dochodzimy do żołądka. Wszelkie wrzody, nadżerki wykryte, takie niestrawności, nie to po prostu taki nieżyt ten żołądka, jak to mówią, stosujemy tak samo. W ciągu miesiąca zabijemy wrzody i te wszystkie nasze po prostu dolegliwości miną. I dalej idąc dwunastnica i tak dalej, wątroba, zapalenie wrzodziejące jelita grubego, epidemia dzisiejszych czasów. Ja przyjmuję około 100 osób miesięcznie, więcej nie dam rady przyjąć.
90% ma albo nowotwór, albo właśnie związane z nieżytem tego całego naszego układu pokarmowego. Wtedy ta nasza krwawnica, ten intrakt działa bardzo dobrze. Ale na co jeszcze, szanowni państwo, można zastosować taki intrakt? Jeżeli macie niegojące się rany na ciele, czyli tak zwane atopowe zapalenia skóry i tak dalej, cały czas powtarzam, że to jest choroba jelit, a skóra tylko informuje nas o tym, co dzieje się w środku. Ale jeżeli to już jest uciążliwe, że was to piecze, swędzi, pęka, dwie łyżki stołowe na pół szklanki wody, przemywać te rany. Możecie też wykorzystać, tu już mamy ziele suszone bardzo ładnie, tam z tyłu też wisi, ona jest już u nas od tygodnia. I <clears throat> możecie robić napar z ziela suszonego, jak najbardziej, tak samo bardzo dobrze działa, aczkolwiek pamiętajcie, że intrakty, wyciągi alkoholowe są zawsze mocniejsze w każdym ziele. Będą następne odcinki, jest tego mnóstwo, po prostu one są dużo mocniejsze, ale jeżeli macie na przykład zapalenie spojówek, wykorzystujemy takie suszone ziele. Możemy też pić napar, to nie tylko intrakt, napar tak samo na te dolegliwości, które wymieniłem. Ale przy zapaleniu spojówek, pieczenie, suchość oka, bierzemy jedną łyżkę stołową suszonego ziela. Ono będzie u nas dostępne od około środy, czwartku, już w sklepie na www.potengasłowian.pl, gdyż jest teraz na suszarni. No i musi po prostu się dobrze wysuszyć, musi zostać rozdrobnione odpowiednio, gdyż żeby to był surowiec, który można to spakować w miarę małą torebkę. I wtedy możecie stosować jedną łyżkę stołową, zalać szklanką zimnej wody, doprowadzić do wrzenia pod przykryciem i taki napar można tak zarówno pić, ale stosować przy zapaleniu spojówek, przy suchości oka, przy tak zwanych tych różnych chorobach też. Może być z tym, ja bardziej się skłaniam przy takich na spirytusie wyciągu, no bo jednak spirytus jest bakteriobójczy. Ale na co jeszcze, szanowni państwo, można byłoby to zastosować, tą naszą, no przy aftach na przykład, jeżeli macie afty takie uciążliwe, aczkolwiek tu musicie zwrócić uwagę wtedy na kandidę, gdyż jej jest za dużo, grzyb. I tutaj też warto byłoby się tym zainteresować. Był film o kandidzie i wtedy bierzemy sobie na przykład taki, czy napar, tu napar możemy zrobić, czyli dwie łyżki bierzemy, dwie łyżki do płukania jamy ustnej, dwie łyżki ziela, zalewamy szklanką zimnej wody, doprowadzamy do wrzenia i ten napar 30-40 minut naciąga, płukamy. Afty, wszystko bardzo ładnie nam znika. Trądzik, szanowni państwo, trądzik, jeżeli ktoś tam teraz, tam jakieś tam, no młodzi to głównie, od toksyn, od chemii, od tego żarcia, ten trądzik mają. Szanowni państwo, bardzo fajnie to zastosować, nie doprowadzić do oczu, żeby nie wpuścić na oczy, ale ten taki bezpośrednio wyciąg, ten intrakt nasz, można sobie na przykład nałożyć, o, taka jedna bliska osoba robi coś takiego, nakłada sobie maść z nagietka, a później po tej maści sobie tym właśnie czystym intraktem smaruje. Wszystko to ginie i niweluje się. Oczywiście tak samo i skóra naczynkowa.
Tak samo, tylko trzeba pamiętać, żeby zastosować witaminę C. Do tego, żeby nam wspomogła po prostu leczenie tego. Na co jeszcze, szanowni Państwo, można to zastosować? Oczywiście spektrum tego jest bardzo duże. Póki jeszcze istnieje internet, możecie doczytać, ale cóż, szanowni Państwo, czasy są jakie są. Każdy czeka na to, nic nikt nie robi. Dzisiaj jest niedziela, ósmy chyba, ósmy, dzisiaj jest ósmy. Ósmy, nie, czwarty, przepraszamy, czwarty, jak szybko czas leci. Czwarty, nikt nic nie robi. Każdy idzie w tak zwaną mysią utopię. Pewnie z Państwa każdy wie, o co tu chodzi. Nikt nie chce nic robić. Ja dzisiaj młodych, no dzisiaj już ich nie będę gonił, będę zbierać tą krwawnicę jeszcze dalej, bo jest ładna pogoda. I cóż, i będziemy działać. Musicie po prostu robić te leki. Będzie za 2-3 dni już będziemy robić te odcinki po kolei, bo nie chcę tych wszystkich intraktów, bo to jest zbyt duża wiedza, zbyt dużo do zapamiętywania. Także będziemy to, rozdzieliliśmy to na odcinki i to możecie, szanowni Państwo, stosować. Ale jeszcze teraz gwoli tego, że po prostu są zapytania, trochę reklamy, zaraz ktoś powie na przykład o takie, głównie o witaminy, które są takie, to są witaminy rozpuszczalne w tłuszczach, ja tu pokażę ADEK i tak dalej, K2, MK7, D3 Forte, 4000 w kropli. Szanowni Państwo, odpowiadam, żeby nie było tam zapytań, maili, czy to jest dobre, czy niedobre. To jest produkcja po prostu nasza już, czyli Potęga Słowian, marka Potęga Słowian. Mamy tutaj jakieś tam zaświadczenia o najwyższej jakości lanoliny i tak dalej i bez dodatków po prostu żadnych chemicznych. To są nasze witaminy. I cóż, dlatego to pokazałem, może to nie chodzi o reklamę, tylko szanowni Państwo, na 100 tych osób, które przyjmuję w przeciągu miesiąca, 99 ma po prostu totalny niedobór hormonu D3, bo to nie jest witamina. Oni to zmienili. Hormonu D3. To jest tragedia. Po prostu wszyscy mają 99 osób na 100 ma stan po prostu taki jak nowotworowcy, jak ludzie z nowotworami. I zaczyna się cały szereg chorób, poprzez insulinooporność i tak dalej, i tak dalej. Cały szereg chorób metabolicznych. Żeby być zdrowym, trzeba to utrzymać. Zdrowy człowiek między 80 a 100 nanogramów na mililitr w badaniu metabolitu 25OH, a zazwyczaj ludzie mają 10, 5, no rekordzista miał 3. No to już taki, no ale to już pan był z nowotworem zaawansowanym. Dlatego, szanowni Państwo, dawki tam, ja nie będę tutaj się rozpowiadał, bo film może być zablokowany, ale ja na przykład stosuję 10 tysięcy jednostek, czy to lato, czy to zima. Nie ma dzisiaj ze słońca tego, bo po prostu jest to sypane i zasłaniane. Ale cóż, szanowni Państwo, jeszcze mogę powiedzieć, nie chcę już przeciągać, bo ten film długo trwa. Zaproszę Państwa do następnego filmu. Będą teraz tylko intraktach. Dlaczego? Dlatego, że musimy to przechować przez 20-30 lat, bo za rok może te zioła w ogóle już nie wyjdą, a teraz to musimy zrobić. Z suszonego ziela, jeszcze wracając szybko, z suszonego ziela tak samo możemy zrobić. Wtedy suszone ziele w zależności od rozdrobnienia. My będziemy go mieli dosyć mocno rozdrobnione, bo to jest lekkie zioło. Wtedy będziemy sypać Sypiemy pół słoika takiego rozdrobnionego i zalewamy takie 3/4 alkoholem. I tak samo trzymamy 10 dni. Możemy to później zalać gorącym, to co odcedzimy, tak jak już wcześniej mówiłem. I tak samo uzyskamy intrak. Ale cóż, szanowni Państwo, wracając do tego, że już się dzisiaj nikomu nie chce pracować i tak dalej, to mamy tutaj, znowu ktoś powie reklama, ale tu jest młody, który czymś się tam zajął. No muszę go troszkę gonić, muszę ich gonić, ale dobrze. Pracują, kopią, żywokost jak już kopią, to jest dobrze na bagnach wykopać żywokost jest dobrze. Ale on produkuje coś takiego. Co ty produkujesz? Jakieś tam, ja to powiem tak, breloczki.
Bryloki.
Ja mam na przykład, o, przy swoich kluczykach taki fajny, no może fajny, może nie fajny, jakaś to jest rzekomo moda, ale na przykład jak zgubię kluczyk, to szybciej znajdę z tym. Są jakieś tam świecące też jakieś, że jak w ciemności, że to nie zginie.
Świecące w ciemności.
Także to też tam wrzucimy w miarę możliwości. Wyłudził ode mnie parę złotych na jakąś tam drukarkę w 3D, ale produkuje coś takiego. Ważne, że coś robi, a nie siedzi w Netflixie. Będzie to, jeżeli potrzebujecie do kluczy, czy do czegokolwiek.
Dziękuję.
Bardzo fajna rzecz, jeżeli zginiecie. Będzie to w sklepie na www.potengasłowian.pl. Dziękuję serdecznie.
Dziękujemy.